Ci idioci w rządzie zdaje się, że ciągle nie rozumieją, dlaczego my protestujemy przeciwko Centrom Integracji Cudzoziemców. Mówią, chcecie, żeby Polska była spójna? Centra mają integrować? Dlaczego nam nie wierzycie? No zastanówmy się, może dlatego, że ani poprzedni, ani obecny rząd nie uruchomił żadnych realnych kursów nauki języka, nie wprowadził żadnych wymagań. A zamiast tego kombinują ciągle, jak otworzyć jeszcze bardziej rynek pracy, jak otworzyć granice, jak zalegalizować. Wiecie, jaka jest różnica pomiędzy imigrantem legalnym i nielegalnym? To różnica jednego dnia, jednej pieczątki. Wygasło komuś pozwolenie na pobyt i nagle staje się imigrantem nielegalnym. Już przebywa jak ten Wenezuelczyk z Torunia. Najpierw był legalny, bo Unia Europejska wprowadziła ruch bezwizowy z Wenezuelą, pierwsza piątka najbardziej skażonych przestępczością państw na świecie. I później stał się nielegalny, bo mu wygasło pozwolenie na pobyt. Ale czy jest jakieś miejsce w Polsce, gdzie zapaliła się czerwona lampka? To jest człowiek, który utracił prawo do pobytu, trzeba po niego pojechać. Czy jest takie miejsce? Nie, bo nikt za to nie odpowiada. Wiecie, skąd to wiem? Stąd. Podczas mojej wizytacji w Urzędzie Wojewódzkim zadałem jedno pytanie po wysłuchaniu 2 godzin wyjaśnień urzędników, jak to wszystko działa. Czy ktoś odpowiada za ostateczne rezultaty tej całej polityki? I wiecie, jaka jest odpowiedź? Nikt. Nikt. Tu każdy robi swój kawałek urzędniczej roboty, ale za całokształt nikt nie czuje się odpowiedzialny. W rządzie to jest Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej, rynek pracy, MSW bezpieczeństwo, MSZ konsulaty i wizy, ochrona zdrowia, finanse. Mógłbym wymienić z 5 resortów, które mają coś do powiedzenia przy tej polityce migracyjnej. I finalnie nikt za całokształt nie czuje się odpowiedzialny. Liczby muszą być niskie. Presja polskiego społeczeństwa na integrację i asymilację musi być na tyle silna, żebyśmy za 5 pokoleń byli w kraju, w którym Polak jest gospodarzem. Żeby Polska była Polską, a nie specjalną strefą ekonomiczną z multikulturowym osadnictwem. I to nie są postulaty radykalne, to są postulaty centrowe. Bo centrowa polityka to jest taka, żeby zostało mniej więcej tak, jak żyjemy. A radykalizm to jest chęć wywrócenia wszystkiego do góry nogami, całkowitej zmiany. My chcemy, żeby Polska pozostała Polską. To jest polityka umiarkowana.